Hejka, z tej strony Elsa i witam was na moim kanale. Jest to wyjątkowy odcinek, ponieważ dzisiaj będę świętowała z wami na zakupach moje osiemnaste urodziny. Naszym pierwszym zakupem w tym odcinku będzie dziki koń jorvicki, czyli nasz Batmanek. Tak, Batmanek, dlaczego akurat ten koń? Ponieważ miałam już do niego imię, czyli że jednym kopytem był już w mojej rodzinie. Także malutki, idziesz do mnie do stajni i będziesz moim Batmankiem, czyli tak. Bat? Gdzie jesteś? O nie, przełączyło mnie. Bat, bat. Gdzie jest bat? A, B, C. Main, grzywa. Halo? Oto mój urodzinowy koń! Gratulujemy nowego konia! Moje urodzinki są fajne i będą fajne i odcinek będzie fajny i mamy konika, po którego teraz pojedziemy. A nie, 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 nie. Jeszcze nie jedziemy po nowego konia. Jedziemy do fryzjera, ponieważ chcę kupić sobie te straszne makijaże. Trzy chcę sobie kupić. Eee, Jezus. Kupimy sobie straszny makijaż, tylko muszę teraz zejść z konia. I idziemy tutaj. Ogólnie zauważyłam, że chyba u każdego fryzjera jest ten makijaż. Ja się myślałam, że one są tylko w niektórych sklepach. I kupujemy sobie kościotrupa. Yy, nie, nie. Wyślij do schowka. Wampira. Zapłać Starcoins. I wampira sobie teraz nałożę. Uuu, trochę creepy. I weźmiemy sobie wiedźmę, bo jestem wiedźmą. Taką małą, niewinną wiedźmą. O, rety! Oj, tego się ja nie spodziewałam. Zdejmę te może uszy, bo to dziwnie troszeczkę wygląda. O, myślę, że chyba jest o wiele lepiej. To co, teraz jedziemy po naszego konia nowego, po naszego Batmanka. Nie wiem, czy ja, nie wiem, nie wiem na jaką zmienię mu fryzurę, ponieważ bardzo mi się on podoba w tej lwiej grzywie. Ale też bardzo mi się podoba z tym ogolonym ogonkiem i też w ogóle to jest taki bardziej batmankowaty z tym ogonkiem. Batmankowaty. Nowe określenia tworzymy. No i znowu mam te duchy, które wychodzą mi ze ściany. A my szukamy naszego Batmanka. Wildberry idzie, a tutaj mamy Batmanka. Batmanek, jesteś w końcu ze mną. Chodź, weźmiemy cię pod siodło. Tutaj sobie muszę konia ogarnąć, wszystko z niego zdjąć. Batmanek! On jest cudowny. Dlaczego ja tak z nim zwlekałam? Ja nie rozumiem tego. Dlaczego? On jest taki uroczy. Dobra, mały, ja muszę cię ubrać. Zanim cokolwiek zrobię, muszę cię ubrać. Teraz jedziemy do sklepu. Do sklepu, czyli na Halloween.
Ja uwielbiam Halloween. Moje urodziny są właśnie dzień przed Halloween i to jest super, ponieważ mogę zrobić na urodziny imprezę karnawałową, ale niestety jest koronawirus. I nie mam jak zrobić tej imprezy, którą tak bardzo chciałam, więc jestem tutaj z wami i zrobię z wami imprezę tutaj na odcinku. Ale żeby była impreza, to musimy się jakoś fajnie ubrać, więc teraz jedziemy, sobie kupimy parę, parę, prawie cały sklep. Ale wiecie co, może zanim pojedziemy tam, to jednak zobaczymy dla niego teraz już tą grzywę. Bo tutaj w Jodłowym Gaju jest fryzjer, więc sobie zobaczymy. Od razu mówię, że prawdopodobnie ja tobie grzywę lwią wezmę, wiesz? Boże, i on jest śliczny. Wiecie, co mi w nim przeszkadzało? Przeszkadzało mi ta oś podświata, ale jak patrzyłam, podchodziłam do wielu graczy, oglądałam ich właśnie takie konie, to w niektórych porach dnia nawet tego w ogóle nie widać. A jak teraz tak jestem, to teoretycznie nawet nie zwracam na to uwagi. Więc myślę, że to jest dobry znak, szybko się przyzwyczajaj do tego, więc konik jest dobrym zakupem. Tym bardziej, że z takim imionem to, imionkiem to już w ogóle Batmanek, że aż się patrzy. I jesteśmy u naszego fryzjera. To zobaczmy, pomyślmy sobie. Inwentarz sobie schowam, żeby mieć więcej miejsca. I tak, w tym naprawdę wygląda bardzo dobrze. Nie, no w tym też cudnie wygląda. Ja nie wiem, bo teoretycznie będę mogła sobie potem to zmienić, tak? Tak, będę mogła to sobie zmienić. Ale tutaj są Starcoinsy. Tutaj są Starcoinsy, a ja i tak dużo wydam na tym odcinku. Muszę się zlitować trochę nade mną. Przepraszam, nie. Niech moje urodziny zlitują się nad moimi Starcoinsami, co będzie trudne. Ja już taką fryzurkę mam, więc zaryzykuję i wezmę lwią grzywę. No i super, mamy konia z lwią grzywą i jest super. Mega mi się podoba. Dobra, jedziemy teraz do naszego portalu na zakupy po kostium na imprezę. I jesteśmy tutaj już do portalu, wchodzimy, schodzimy i będą zakupy. Duże zakupy. Mega przewiduję aż, że zbankrutuję. Teoretycznie to na samych kostiumach halloweenowych to jest nie w porządku. Halo, co się ze mną dzieje? To jest nienormalne, żeby wydawać całą kasę na Halloween. No oczywiście Elsa i ja i moje zwariowane historie. No dobra, pierwszy sklep, w ogóle nawet i ostatni. Tak się akurat składa. Ale zanim cokolwiek kupimy, to niestety, ale muszę coś wam pokazać. A chcę pokazać właśnie to. Od bardzo długiego czasu właśnie zbierałam przez zbieranie złotych skałek. Naprawdę polecam wam, ponieważ możecie naprawdę dużo zarobić i oszczędzić troszeczkę starcoinsów przy zakupach. Więc teraz to wszystko będziemy sprzedawać, żeby mieć te pieniądze. Oczywiście, no jak tak akurat wychodzi, że jeśli to wszystko sprzedam, to będę miała bardzo dużo pieniążków złotych. Około czterdziestu tysięcy. Tak obliczyłam. Około czterdziestu tysięcy z tego wychodzi. A to jeszcze nie wszystko, bo jeszcze mam i inne rzeczy.
Z tych złotych skarbek. Mam jeszcze i medale niektóre, i siodła i tak dalej, więc, ale wpierw musimy to wydać, bo tego jest troszeczkę dużo. Więc zacznijmy sobie od tego. Ta pani już sobie tutaj tańczy, już świętuje moje urodziny. Tutaj mamy teraz do sprzedania, czyli tak, wpierw sprzedamy sobie monety. Zaraz, zaraz, a ile wtedy będę miała? A, jeszcze to mogę. Mogę jeszcze. I mamy tyle, czyli że nie mogę teraz za wiele, muszę troszeczkę stąd zabrać. Teraz będzie? Coś tam będzie. No i mamy. No i co ja teraz zrobię? Myślę, że chyba sobie jednak niestety zaryzykuję i sprzedam to za siedemdziesiąt pięć. No i mamy już całe dziesięć tysięcy. Kupujemy cały ten czerwony sprzęt, bo mi się bardzo, bardzo podoba. Mamy już tutaj sukienkę, koszulę szkarłatnego hrabiego. To jest koszula. Teraz dalej. Teraz trzeba kolejne pieniążki. O Jezu, mam tutaj zero.
Oj, to będzie długie, długie, ale teraz będziemy może mieli i równo. Mamy dziewięć tysięcy, potrzebuję równego tysiaka. Co ja mam zrobić? Jak ja mam tego tysiaka wyciągnąć? Chyba będę musiała tak sobie po kolei. Niestety. Troszeczkę może zająć. Dobra, ile mam? To za dużo. Ja to chyba wszystko zajmę.
O matko, mogłam to bardziej przemyśleć.
Ojej, jeszcze nie. Teraz sobie zrobię tak miejsce. Boże, ale to jest skomplikowane. To jeszcze, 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 Boże święty, ale tego dużo. Jeszcze. No ile? No teoretycznie, ale ja mądra jestem. Jeszcze troszeczkę. No, jeszcze brakuje. Ile? dwieście siedemdziesiąt pięć. Dlaczego nie mogę mieć równo? Co to jest? Tu mam osiemdziesiąt pięć, mogę zabrać? To i tak będzie słabo. Muszę sobie o tak chyba jednak zrobić, niestety. Stracę pięćdziesiąt szylingów.
No i mamy kolejne dziesięć tysięcy. To teraz kupimy kapelusz. I teraz znowu będziemy sprzedawali.
Czyli mam tutaj trzydzieści tysięcy. Tutaj też weźmiemy od razu. To sobie może zostawię na potem. Teraz o to trzeba sprzedać. Co to w ogóle jest? To są miedziane bransoletki. Okej, szczerze mówiąc, to już na jakieś sandały. Ile mamy? No, jeszcze troszeczkę. Nie wiem, nie będę żałowała. dwa tysiące, idzie. Ojej, jeszcze jeden został mi. Jeszcze troszeczkę, ojeju. No to jest nieprzemyślane. Trochę, trochę. Ile mamy? dwa tysiące? pięćset pięćdziesiąt? Nie wiem, sobie odłożę.
No i teraz możemy sobie sprzedać. Ile mi wyjdzie? czterdzieści pięć. Ale teraz osiemdziesiąt pięć. No i mamy kolejne dziesięć tysięcy. I teraz weźmiemy sobie tą spódnicę. To co teraz będą buty. Teraz będziemy kupowali buty. To teraz ja to sprzedaję i teraz idziemy po kolejne rzeczy. Tutaj mamy akurat dnioskrzynię, Boże, jak ja się cieszę, że w ogóle jest taka opcja.
To ja myślę, że... A nie mogę połączyć, no niestety. To możemy teraz sobie też wszystkie siodła sprzedać i to ten cały sprzęt dla konia. Więc troszeczkę zabawy z tym będzie, zanim Kupię więcej rzeczy. Co i to wszystko, i to jest wszystko z tego, co tutaj było.
To co, to wpierw może sprzedam siodła. Wszystkie siodła, jak leci.
Nie, jeszcze, jeszcze dwa siodła, a tak, dwa. Teraz będą czapraczki. Wiecie co? Jaki jest z tego wniosek? Warto zbierać złote skałki, wtedy macie dużo pieniążków. Teraz owiki i czy ja mam? Tak, mam, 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 mam. Mamy ogłowie do sprzedania jeszcze, to teraz sobie sprzedamy. Mamy medale jeszcze. Mam nadzieję, że nie sprzedam czegoś, co przed chwilą kupiłam. Jeszcze. Ile nam zostało? No właśnie niewiele.
A musimy teraz kupić buty, ponieważ one też mają troszeczkę najwięcej chyba z tego wszystkiego Starcoinsów. Teraz będziemy kupowali rękawiczki. A może jednak nie rękawiczki? Teraz czaprak będziemy kupowali. To teraz musimy wziąć trochę dużo coś.
No chyba, że mi nie starczy na czaprak, to też jest jakaś taka opcja. Jeśli mi starczy, to będę sobie brała rękawiczki. No i teraz możemy to sprzedać i zobaczymy, co będzie. Trochę jest skomplikowane ze sprzedawaniem, muszę pilnować, żeby nie sprzedać czegoś, co przed chwilą właśnie kupiłam. To już sprzedaliśmy prawie wszystkie. Została ostatnia rękawiczka. I wszystkie rękawiczki. To teraz kapelusz, tak? Tak, ładny kapelusz archeologiczny. Do widzenia. I jeszcze ten sweter archeologiczny. I to chyba wszystko, tak?
Ale niestety chyba troszeczkę mi brakuje, żeby teraz kupić te rękawiczki za sześć tysięcy. Naprawdę? Naprawdę mi tyle brakuje. Co ja mogę ze sobą zrobić? No nic, no musimy kupić za Starcoinsy. Może coś innego oszczędzimy. No i mamy rękawiczki. No to mamy już cały zestaw dla naszego człowieczka. Ojej, ale cudny jest ten zestaw. Więc czapraków kupujemy, czaprak kupujemy za Starcoinsy. I co jeszcze? Jeszcze zostały nam owijki. Owijki ja już sobie daruję i kupię za szylingi. Tak samo robimy z torbą na siodło. I czy coś nam jeszcze brakuje? Tak, jeszcze ogłowie dla konia. A dobra, kupimy sobie. Jestem jubilatku, to mogę. To nie wszystko. Kupujemy sobie ten czaprak. Naprawdę, kupujemy sobie czaprak, kupujemy też ten czaprak. Coś nie, to już wszystko stąd. Z bluzek chcę to. Ze spodni. Ze spodni to sobie, o to ja kupię za szylingi. Teraz z rękawiczek nie, rękawiczki to nie. Rękawiczki nie, buty, buty nie. Stąd też nic, nic. Z siodeł tym bardziej nie, o głowie już nie. Tak, stąd kupujemy sobie pierożka. I stąd kupujemy, to jest chyba chrabąszcz. Tutaj bierzemy owijki. Weźmiemy sobie jeszcze o ten kask dynia. A, ja chciałam jeszcze o to, kapelusz czarownicy, to bierzemy.
I na koniec chyba weźmiemy sobie kapelusz, a może sobie podaruję jednak. No trochę drożej mi wyszło to wszystko niż sobie planowałam. A weźmiemy sobie, zaraz tak będzie sobota, więc już będę miała nad dziesięcioma tysiącami. No i Boże, co ja zrobiłam? Kupiłam cały Halloween. To jest nienormalne. Wiecie co? Mam pomysł. Pojedziemy sobie tutaj w wyścigi halloweenowe i zbierzemy troszeczkę kryształków. Ogólnie ja mogę już zebrać ostatnią rzecz, czyli właśnie to będą piórka na ogon. Ale chcę sobie zebrać jeszcze te piór... nie piórka, kryształy, ponieważ chcę zobaczyć, czy potem będę mogła coś za to wymienić. Jak to jest mieć urodziny w Halloween? Powiem wam, że to jest naprawdę super sprawa, ponieważ mogę właśnie zrobić urodziny, czyli taką imprezę karnawałową. Co jeszcze? Ogólnie Halloween właśnie kojarzy mi się z moimi urodzinami. To taki czas, w którym siedzę sobie w domku, cieplutko, pod kordełką, z herbatką, z, z takim strasznym, fajnym filmem, jak na przykład Nawiedzony Dwór, w którym występuje Eddie Murphy, albo na przykład inne jakieś straszne filmy, jak na przykład Strachy na psiaki. A do demofonu co jakiś czas dzwonią dzieci i pytają się cukierek albo psikus. To jest naprawdę, mam miłe z tym wspomnienia, tym bardziej, że też jak, jak byłam młodsza, młodsza, czyli może z pięć, nie, więcej nawet, może sześć, osiem, siedem lat temu, też chodziłam jak te małe szkraby po ulicach i też prosiłam o cukierki. I szczerze mówiąc, połowa to była pieniądze, chyba nawet sześćdziesiąt złotych zabrałam któregoś tam dnia. A reszta to były cukierki i tych cukierków raz było tyle, że po prostu aż torba chyba pękła nam. I też nie zbierałam sama tego, ponieważ miałam dużą grupę przyjaciół, chodziliśmy razem po tych domach. I to była, to była naprawdę super sprawa. Nawet któregoś tam dnia przyjechał do mnie brat cioteczny, to tam mnie umalował na taką wiedźmę i to tak dosłownie wyglądałam jak taka wiedźma. Miałam pomalowaną całą twarz na zielono, miałam tutaj jakieś oczy też podkreślone, jakąś tam, jakoś tam kredką, jakieś tam odcienie, jeszcze miałam taki nos wiedźmy, miałam kapelusz i naprawdę wyglądało to bosko. Bardzo przyjemne wspomnienia z Halloween.
I właśnie. O Jezu, coś tu się stało. O nie, jestem w teksturach. Co ja mógł zrobić? Już wszystko w porządku? O Jezus, co ja zrobię? O, wyszłam, wyszłam, wyszłam. Teraz jedziemy dalej. Tego nie było wcale, tego nie widzieliście. Hej, wiewióreczko, to pewnie przez ciebie tam utknęłam, co? To twoja wina, na bank. Ja, ja, ja wiem o tym. Przejechaliśmy, mamy już kolejne trzy kryształki. dwanaście, to jest naprawdę dużo. Teraz sobie wymienimy na ostatnią rzecz i ciekawe, co będzie dalej. No i mamy, mamy kapryśnie karnawałowe pióro, ale co dalej? O, możemy dostać proszek. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!